Dzień dobry, szczęść Boże. Dzisiaj dwudziestego szóstego października, więc wspominamy w kościele błogosławioną Celinę Borzęcką. Tak, dzisiejsza patronka nazywa się dokładnie tak samo jak ja. Jest to bardzo bliska mi błogosławiona, jeszcze nie święta, ale mam nadzieję, że już niedługo to się zmieni, ponieważ chodziłam do liceum w Warszawie imienia Matki Jadwigi Borzęckiej, do sióstr Zmartwychwstanek. Matka Jadwiga Borzęcka to była z kolei córka Celiny Borzęckiej, o tym zaraz opowiem, o tych, jak to tam rodzinnie wszystko miało miejsce. Uprzedzając pytania, raczej no nie mam kresowych korzeni, a tu ewidentne jest kresowość zarówno Celiny, jak i całej jej rodziny. Moja rodzina od wieków siedzi na Mazowszu, więc nie wiem, czy jest jakieś pokrewieństwo. Może tak, mam nadzieję, że pokrewieństwo dusz istnieje. To jest, wydaje mi się, ważniejsze może nawet od tego pokrewieństwa genetycznego. Celina urodziła się w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku w ziemiańskiej rodzinie Chludzińskich w Antowilu koło Orszy, to jest dzisiejsza Białoruś. Otrzymała bardzo staranne, solidne wykształcenie. Jako młoda dziewczyna bardzo chciała iść do zakonu, chciała wstąpić do zakonu wizytek w Wilnie, ale posłuszna woli rodziców wyszła za mąż za Józefa Borzęckiego i zamieszkali razem koło Grodna. On był właścicielem ziemskim, również właścicielem majątku Obrębszczyzna. Celina bardzo angażowała się w pomoc charytatywną ludności wiejskiej, dźwigała ich z biedy, starała się edukować dzieci, młodzież. Bardzo dużo poświęcała właśnie tej pracy, zarówno charytatywnej, jak i w ogóle też szerzyła mm, religijnie, bardzo też dużo działała przy parafii. Za pomoc powstańcom w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku trafiła do więzienia z kilkutygodniową córeczką Jadwigą. Była z kilkutygodniowym dzieckiem w rosyjskim więzieniu, więc to musiało być dla niej, zwłaszcza dla tego maleństwa, straszne przeżycie. Nie jestem sobie w stanie tego wyobrazić. Niedługo, niedługo później niestety Józef Borzęcki zaczął bardzo podupadać na zdrowiu. Jeździli do Wiednia, tam się leczył. Niestety stracił władzę w nogach, niestety zmarł w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku. Wtedy Celina wraz z córkami, z Jadwigą, pojechały, pojechały do Rzymu i tam właśnie odżyło jej dawne marzenie, żeby wstąpić do zakonu. Ponieważ ona poznała generała zakonu zmartwychwstańców, księdza Piotra Semenenkę, to stwierdziła, że wraz z córką Jadwigą założą żeńską gałąź tego zakonu i tak oto powstało Zgromadzenie Sióstr Zmartwychwstania Pańskiego, zwanych właśnie popularnie Zmartwychwstankami. Miało ono charakter od początku kontemplacyjno-czynny. Skupiało się nie tylko na tym, żeby To, co się robi w zakonach, czyli oczywiście modlić się, wielbić Boga, ale też przede wszystkim na tym, żeby edukować młodzież, dziewczęta. No teraz ja chodziłam do liceum jeszcze kiedy to była szkoła żeńska, natomiast z tego co wiem, od paru lat jest już to, chłopcy też są przyjmowani w progi Zmartwychwstanek w Warszawie. Nie wiem, jak to jest w innych, ponieważ one mają też wiele innych szkół, wiele innych placówek oświatowo-wychowawczo-edukacyjnych. W każdym razie nauczanie dziewcząt, ich wzór, to, to żeby ta, ta nauka, edukacja była też i solidna, i na wzór chrześcijański, katolicki, było to dla nich najważniejsze. szóstego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty pierwszy rok Celina i Jadwiga Borzęckie miały, złożyły śluby wieczyste i to jest właśnie data, początek istnienia Zgromadzenia Sióstr Zmartwychwstania Pańskiego. I w tym samym roku jeszcze powstał pierwszy dom zakonny w Kętach, później jeszcze w Częstochowie, w Warszawie, a także za granicą w Bułgarii, w Stanach Zjednoczonych. W tysiąc dziewięćset szóstym roku zmarła Jadwiga, czyli córka właśnie patronki dnia dzisiejszego. A jej mama, czyli Celina Borzęcka, odeszła dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset trzynastego roku i została pochowana w Kętach, czyli w tym pierwszym domu obok córki. Tam są, obok siebie są te ich dwa groby. W dwa tysiące siódmym roku papież ogłosił Celinę Borzęcką błogosławioną. Jest dla mnie też o tyle ważne, że to papież Benedykt szesnasty już. To było dwa lata po śmierci Jana Pawła drugiego. Jak wiecie, Benedykt szesnasty, do tego papieża mam szczególną słabość, więc bardzo mnie cieszy, że to właśnie Józef Ratzinger beatyfikował moją duchową krewną Celinę Borzęcką. Aczkolwiek myślę, że jakby tam pogrzebać, to może jakieś pokrewieństwo genetycznie również, również jest. Co ciekawe, druga z córek dzisiejszej patronki miała męża i pięcioro dzieci, a więc błogosławiona była też babcią. Przeszła przez wszystkie stany, była i panną, i mężatką, i matką, babcią, wdową. No i jeszcze została wyniesiona, została beatyfikowana, więc niesamowity życiorys, była też założycielką zakonu. Obecnie jest kilkaset sióstr, mają zmartwychwstanek, mają swoje placówki oczywiście nie tylko w Warszawie, ale i w całej Polsce, też w Poznaniu, w Częstochowie, w Wielkiej Brytanii, we Włoszech, na Białorusi, w Kanadzie, Tanzanii, Australii czy w Stanach Zjednoczonych, więc właściwie na całym świecie. Bardzo mnie cieszy ta ekspansja zmartwychwstanek. Są to osoby mojego, z którymi dzielę nie tylko nazwisko, ale myślę, że jakiś tam, no w moim przypadku może nie ma mowy o etosie, to jest zbyt dużo powiedziane, ale są to dzisiejsza, błogosławiona dzisiejsza patronka dnia dzisiejszego jest bardzo mi bliską osobą, jej córka szczególnie, bo do szkoły imienia chodziłam, więc mam nadzieję, że niedługo będę mogła poszczycić się tym, że ktoś, kto nazywał się tak jak ja, jest świętą. Mi to nie grozi, ale mam nadzieję, że Celina Borzęcka będzie świętą. To na tyle. Szczęść Boże, kochani.